A jakaś taka przychodzi mi refleksja do głowy, że choć jest to właśnie sadystyczne i może trochę syndrom sztokholmski się tutaj nasuwa, to było to coś, co nas wtedy jakoś automatycznie drive'owało i motywowało, żeby właśnie spełnić marzenie.
Tak.
Tak nam się wydawało, że to jest...
No właśnie, pytanie, czy terror jest właściwą drogą do spełniania swoich marzeń i do tego, żeby osiągnąć to mistrzostwo.
No właśnie, i ten film w sumie dobre pytanie zadaje, bo ja go widzę też w pewnym sensie pozytywnie, że na koniec on się nie poddał, ten główny bohater.
Tylko pytanie, czy on musiał być jakby przeturlany, po prostu przetarzany, wiesz, przez te wszystkie emocje, upokorzenia, upodlenia, bo tam było bardzo dużo upodlenia, takiego naprawdę na takim bardzo płytkim, podstawowym poziomie upodlenia drugiego człowieka. Samo to wyciągnięcie informacji o rodzinie, tylko po to, żeby wykorzystać przeciw niemu i żeby mu potem powiedzieć, że to po to, żeby było się lepszym.
No właśnie, nie wydaje mi się, że to dążenie do perfekcji poprzez taki psychiczny mobbing i wyżywanie się to jest coś, co powinno się dziać w szkołach muzycznych, ale się też działo, dzieje.
Karmienie tak, i karmienie złem.
Wiem, że teraz jest coraz więcej prywatnych też miejsc, gdzie ludzie chodzą i o wiele luźniej podchodzą do muzyki, ale jest taka pewna, tak mi się wydaje, stereotypowa myśl, kiedy się mówi o ludziach po szkole, szczególnie klasycznej. Ja chodziłam na skrzypce, pamiętam to bardzo dobrze, że bez właśnie tego czasem mobbingu nie osiągniesz nic. I ja się z tym nie zgadzam. Właśnie.